Halo, siemandero, z tej strony to ja, Igor, witam was w odcineczku, w którym niestety powiem wam, że y, ten kanał po prostu już będzie nieaktualny. Kanał po prostu zamknę. Powód jest jeden, y, jedyny, który już pewnie zauważy, niektóre osoby zauważyły, bo na Discordzie napisałem. Na Instagramie dałem w ogóle jakąś tam relację smutną, więc pewnie już y, ogarnęliście, że coś się dzieje jakby niedobrego. I no muszę wam o tym powiedzieć, że ten kanał będzie po prostu zamknięty i na tym kanale już się nie pojawi żaden film najprawdopodobniej, no chyba że nie wiem, YouTube to by naprawił, ale już to nie naprawił od roku tak naprawdę. Jest taki youtuber Wojan, który ma dwa miliony praktycznie i on już z tym problemem walczy rok i nic nie może zrobić, więc tym bardziej ja, jak taki mały youtuber jak ja też nic z tym nie zrobi i będę musiał po prostu ten kanał zamknąć. I zachęcam was po prostu do y, zasubskrybowania mojego drugiego kanału, który mam nadzieję, że się pojawi w opisie. Nie wiem, czy od razu się pojawi w opisie tego filmu, ale zaglądajcie po prostu na ten film, y, zaglądajcie na Discorda, na wszystkie po prostu social media, no, na wszystko po prostu tam, gdzie ja jestem i na pewno dostaniecie link do drugiego kanału. No, jest to dla mnie naprawdę smutna sprawa, bo ten kanał tworzyłem tak naprawdę od początku. To był pierwszy taki mój profesjonalny kanał, na który, który włożyłem naprawdę dużo pracy, a no muszę po prostu zamknąć ten kanał i zacząć tak naprawdę od zera, od zera subskrybentów, od zera kompletnie, od wszystkiego. Muszę ten kanał od, no kompletnie od zera, tak jak dom się od fundamentów kładzie, tak samo ten kanał, nawet nie mam szczerze maila żadnego. Yy, no i pewnie sami wiecie, to było bez sensu, że nie mogliście ani skomentować odcinka. Yy, odcinki, które, w które wkładałem masę pracy, montażysta wkładał masę pracy, to te odcinki były po prostu nie, w ogóle niepozycjonowane. Odcinki były naprawdę, no nikt ich nie oglądał, tylko stali widzowie. I no i co więcej mogę wam powiedzieć? Yy, Wbijcie po prostu na ten kanał, który w najbliższym czasie się okaże. No ja się z wami żegnam i siema.